Najlepsze pierogi w Warszawie? To już czwarty odcinek pierogowej serii i tym razem ruszyłem do polecanej przez Was pierogarni u Ludmiły. To niewielki lokal ukryty w centrum Arkada ze stolikami rozstawionymi na korytarzu. W menu jest sporo opcji do wyboru, znaczna część na bazie ziemniaków, a ceny wahają się od 20 do 26 zł. U mnie decyzja klasycznie padła na ruskie i miks. W porcji mamy 9 solidnie naładowanych farszem pierogów, jest to naprawdę porządny obiad. Na początek ciasto. Jest delikatne, smakuje jak domowe, ale dla mnie miejscami było za grube i w pierogach ruskich nieco zamulało. Nie zaszkodziłoby w nim też trochę więcej soli. Kolejny punkt to farsze i tutaj jest w porządku, ale to tyle. Natomiast w przypadku ruskich przeważały ziemniaki, zabrakło mi wyrazu. Pierogi były dosyć płaskie i nudziły się w pewnym momencie. Ciekawostka, opcja z kapustą i pieczarkami jest zaskakująco słodka, a najlepiej wypadło dla mnie połączenie mozzarelli z pieczarkami. W cenie mamy jeszcze dodatek cebulki. Przyznam, że oczekiwałem po nich więcej, ale stosunek ceny do wielkości spokojnie zasługuje.